On mówi tutaj, to co Jezus mówi, zaraz będziemy ten fragment czytać, on tutaj mówi o pragnieniu przebywania z rodzicem, z ojcem, o oddaniu, o miłości, z jakimi dziecko przychodzi do rodzica i o tej absolutnej ufności, o której wspomniałam, a ufności w jego dobroć i miłość. O tym zaufaniu, jakim dziecko obdarza i tej pewności, że rodzic jest zawsze, że kocha i że chce naszego dobra. Dlatego Jezus mówi, żebyśmy stali się jak dzieci. I wiecie, kiedy On to mówi? Czytamy o tym w Ewangelii Mateusza w 18 rozdziale, zaraz do tego przejdziemy. Natomiast zanim On to mówi do swoich uczniów, ma miejsce taka sytuacja, kiedy Jakub, Jan i Piotr wchodzą z Jezusem na górę przemienienia. Wiecie, oni tam doświadczają Bożej chwały. Oni widzą, jak zstępuje nagle Eliasz, zstępuje Mojżesz. Oni widzą przemienioną twarz Chrystusa, która jaśnieje blaskiem. Oni tam słyszą Boży głos, który mówi, że Jezus jest umiłowanym Synem Boga. I to jest Mateusza 17:5. I tam jest napisane tak, kiedy on jeszcze mówił, wtedy mówił Piotr do Jezusa, oto jasny obłok zacienił ich, czyli ich okrył wszystkich, a z obłoku rozległ się głos. To jest mój umiłowany Syn, w którym mam upodobanie, Jego słuchajcie. Potem, zaraz po tej sytuacji, oni udają się do Kafarnaum, gdzie Jezus mówi do uczniów o wierze, która jest właśnie jak ziarnko gorczycy, to co Łukasz powiedział wcześniej. I on w tamtym czasie wypędza demona, z którym uczniowie nie byli sobie w stanie poradzić. Wiecie, oni byli uczniami, oni się cały czas uczyli. To już nie były małe dzieci, to już nie były niemowlęta duchowe. I zaraz potem ma sytuacja, którą ja chcę przytoczyć, czyli wchodzimy do Ewangelii Mateusza, rozdział 18, wersety od pierwszego.